Gdzie mnie znajdziesz? Znajdziesz mnie na Facebooku, na Instagramie, na TikToku i oczywiście na LinkedInie. Jeśli chodzi o kontakt do mnie, to e, możesz skontaktować się ze mną e, przez e-maila lub e, telefonicznie. Chcesz wiedzieć o mnie więcej? Poczytaj na LinkedInie lub e, na Facebooku. Na Facebooku oczywiście Katarzyna e, e, Kempińska. Odszukaj mnie, a na pewno mnie znajdziesz. Jeśli chodzi o strony internetowe, oczywiście niedługo, tak jak powiedziałam, uruchomię obydwie strony. Jedna strona będzie związana z kadrami i z płacami, a druga strona będzie związana z e, usługami wirtualnej asystentki. E, więc bardzo zachęcam do śledzenia. Niedługo moje strony ruszają i będę widoczna również w internecie. Dziękuję Wam bardzo za odsłuchanie tego krótkiego posta i do usłyszenia. Miłego dnia. Pozdrawiam.